Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak maluję się do zdjęć. Wiele z Was pytało się o mój codzienny makijaż i mój codzienny makijaż trochę się różni od tego, który mam na sobie, kiedy wiem, że będę miała styczność z aparatem. Jeśli nie robię zdjęć, to z reguły ograniczam się do podkładu i maskary. Natomiast kiedy wiem, że będę robiła zdjęcia, dodaję trochę kosmetyków, więc nie będę przeciągać i zaraz pokażę się Wam klip, gdzie jestem bez makijażu. Nakładam dwie pompki mojego podkładu. Używam Giorgio Armani Luminous Silk Foundation w kolorze 6.
And all this just feels so right. Whoa, whoa, and all this just feels so right.
Nakładam ten korektor, to jest korektor w kolorze GC976 i nakładam trochę pod oczy. Niezbyt lubię ten aplikator, dlatego większość rzeczy nakładam albo palcami, albo beauty blenderem. I beauty blenderem wklepuję sobie ten korektor pod oczami. Teraz utrwalę sobie korektor pod oczami i tylko nos i trochę czoła moim ulubionym pudrem. To jest puder z Laura Mercier. Stosowałam mnóstwo pudrów, ponieważ tak, ja mam cerę raczej mieszaną i najbardziej tłuści mi się nos i czoło i tutaj naprawdę zawsze się świecę. Natomiast reszta jest ok i resztę nie pudruję. Używałam pudru z Rimmela Stay Matte, którego bardzo się chwali. Był ok, ale na pewno nie jest tak dobry jak puder z Laura Mercier. I tak nakładam puder sypki mokrą gąbeczką. Na początku jak usłyszałam o tym triku, to myślałam, że nie będzie działał. Natomiast pewnego popołudnia sobie spróbowałam i okazało się, że działa to świetnie i od tego czasu nie używam ani puszku, ani żadnych pędzli, tylko po prostu beauty blendera. Więc nakładam sobie troszeczkę i na nos, i trochę na czoło. Okej. Teraz może bronzer. To jest bronzer, którego używam z NYXa w kolorze 04. Wygląda tak. Nie wiem, czy kupię go ponownie, prawdopodobnie będę próbowała czegoś nowego. Jest to bardzo fajny bronzer, ale jakoś nie zachwycił mnie. W każdym razie będę go używać, dopóki go nie skończę, bo nie chce mi się marnować pieniędzy. I nakładam trochę bronzera tutaj.
Staram się pilnować... O, kurde, znowu. Chciałam powiedzieć, że staram się pilnować z bronzerem, bo zdarza mi się przesadzać, co właśnie zrobiłam. Ale jeśli właśnie nałożę za dużo, to używam Beauty Blendera, który ma jeszcze troszeczkę podkładu i wklepuję podkład.
And all this just feels so right.
No, myślę, że może być. Bronzera też używam do oczu jako cienia w załamaniu powieki. I nakładam go pędzelkiem, tak tylko troszeczkę. Niestety kompletnie nie umiem używać cieni, nie mam żadnej paletki, żadnej, ponieważ po prostu nie umiem. Nie wiem, jak to się robi, nie wiem. Umiem używać tylko jednego koloru, właśnie w załamaniu powieki. A oglądałam mnóstwo, mnóstwo tutoriali na YouTubie, no ale nie wiem, jakoś nie umiem. Dobra. Teraz zrobimy, co my zrobimy? Może brwi. Trochę się bardziej przesunęłam, żeby było widać w miarę. Mam dosyć pełne brwi, więc nie potrzebuję dorysowywać za dużo. Tam, gdzie mam jakieś luki, to po prostu uzupełniam sobie je ołówkiem z Anastazji Beverly Hills w kolorze Soft Brown.
Oh, oh, oh. And all this just feels so right. Looking at the streets, looking at the people, looking at the moon, looking at the clouds and the stars in the sky, looking at the shadows.
I mniej więcej tak to wygląda. Nie za dużo się ta brew zmieniła, ale tam właśnie, gdzie miałam jakieś przerwy, to po prostu dorysowałam sobie włoski. O, co ja robię? To nie ta strona.
But all I see is
I tyle. Ok, teraz się znowu odsunę. Co my robimy teraz? A nie, to się znowu przesunę. Teraz najważniejsza część mojego makijażu, czyli maskara. Wydaje mi się, że to najbardziej zmienia moją twarz i najbardziej i najlepiej wygląda na mojej twarzy, dlatego najwięcej też czasu poświęcam maskarze. Używam zalotki.
and all this just feels so right.
Ok. Muszę się skupić, teraz będzie skupienie wielkie.
Looking at the streets, looking at the people, looking at the trees, looking at the bikes and the cars passing by, looking at the sky, and I'm looking at the trains passing by.
Ok, i jak już nałożę maskarę, to z reguły ona zawsze gdzieś tam się znajdzie na powiekach, pod oczami, zawsze po prostu jest bałagan przy moich oczach, więc pójdę szybko po ten patyczek i namoczę go sobie w płynie do makijażu. I co ja mówię w ogóle? Wyczyszczę sobie okolice oka.
Always by my side, I'm in a different world.
And all this just feels so right.
Pewnie zauważyliście na innych filmikach z zeszłego roku, że przez jakiś okres, to było chyba 6 miesięcy, nosiłam doczepiane rzęsy, w sensie przedłużane rzęsy, robiłam przedłużane rzęsy przez 6 miesięcy i chyba we wrześniu zeszłego roku już przestałam je robić, dlatego że stan moich naturalnych rzęs był okropny, plus nie chciało mi się wydawać tyle pieniędzy na przedłużanie rzęs. W każdym razie, może nie zostałam bezrzęsna, ale te rzęsy były bardzo krótkie i w złym stanie. I postanowiłam, że zainwestuję sobie w odżywkę i zobaczę, czy da ona w ogóle jakieś efekty. I stosowałam dwie odżywki, jedna, która się nazywa Relash i teraz stosuję odżywkę, która się nazywa Long for Lashes. I moje rzęsy w życiu nie były tak długie jak teraz. Nie potrzebuję już w ogóle nosić doczepianych rzęs, sztucznych rzęs, nie przedłużam już rzęs. Także taki efekt, jaki zawsze chciałam na rzęsach, daje mi tylko i wyłącznie maskara. Więc tak, polecam Wam właśnie jakieś odżywki do rzęs zainwestować sobie, bo przedłużanie zdecydowanie zniszczyło moje rzęsy. No i plus oszczędza się te pieniądze, bo przedłużanie naprawdę jest drogie. <laughs> Ok, następny krok, który jest opcjonalny w sumie u mnie. Czasami na zdjęciach mam eyeliner, czasami nie, ale dzisiaj już pokażę Wam taki full, full, full make-up mój. Więc używam sobie eyelinera, to jest eyeliner z L'Oreala Super Liner Perfect Slim. Mam go od dawien dawna, już troszeczkę wysycha, no ale...
It's like you're always by my side.
Okej. Kreski u mnie wychodzą różnie.
Feels so right.
Każdego dnia wychodzi inna kreska. Niestety jeszcze nie opanowałam tej sztuki robienia równych kresek, więc wychodzą one różnie.
This just
Robię dosyć cienką kreskę przy linii rzęs i potem ona się tak troszeczkę rozszerza. O! SMS! Okej, i teraz spróbuję zrobić podobną <laughs> na drugim.
But all I see is
Nie jest to prosta sprawa. Kurde molda. Powiedzmy, że się udało. To nie ta zatyczka gdzieś to. Okej, powiedzmy, że mniej więcej to coś tam się udało z tymi kreskami. Teraz dodam sobie troszeczkę bronzera w załamanie powieki. Aha, i przechodzimy do ostatniej rzeczy, która jest moją ukochaną, najukochańszą rzeczą na świecie za 8 zł w Rossmannie, więc jeśli jeszcze tego nie macie, to biegnijcie, bo po prostu... Aha, nie mam tego, dobrze.
Moja najukochańsza rzecz jest to rozświetlacz z Lovely w odcieniu złotym. Wydaje mi się, że właśnie jest w Rossmannie za jakieś 8 zł. Niestety jedynym minusem tego rozświetlacza jest to, że bardzo szybko się, że tak powiem, rozwala. I tak wygląda mój <laughs> rozświetlacz. To jest moje drugie opakowanie i to pierwsze też się rozwaliło, więc no niestety niezbyt trwały, natomiast odcień i trwałość jego na twarzy jest niesamowita. Jest tak samo dobry jak każdy rozświetlacz, te najlepsze tak naprawdę rozświetlacze z Sephory. A, i nakładam go sobie takim malutkim pędzlem, czasami nakładam go też beauty blenderem, ale dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda nałożony pędzlem. Staram się nie przesadzać, chociaż bardzo lubię highlightery i często z nimi przesadzam. Potem się świecę jak choinka, ale dzisiaj spróbuję nie przesadzić z nim. Z reguły nakładam właśnie rozświetlacz tutaj na czubek mojego policzka. Tak zwane jabłuszka chyba, tak to się nazywa. I na kość jarzmową. Chyba jest ok. I tutaj nad czołem.
I'm in a different world, this just
I tak samo na drugiej stronie. Potem nakładam go sobie w kącikach oka.
Right.
I ostatnie miejsce na rozświetlacz to czubek nosa. Aha, i skłamałam, bo to nie jest ostatni krok. Ostatnim krokiem jest moja mgiełka ulubiona z Mario Badescu i używam jej jako takiej mgiełki, która utrwala makijaż, ale ona też odświeża moją twarz w ciągu dnia. Używam właśnie jej sobie w ciągu dnia. Rano, kiedy się obudzę, w sumie używam jej ciągle, bo pachnie bardzo ładnie. No. Okej, i to jest cały mój makijaż. Taki makijaż mam na wszystkich zdjęciach, więc teraz już wiecie, jak to się odbywa. Prawdopodobnie w przyszłości zrobię jeszcze taki filmik, w którym pokażę Wam, jak maluję się na co dzień. I też planuję Wam pokazać, jak dbam o swoją cerę, ponieważ zdecydowanie bardziej interesuję się tematem pielęgnacji skóry niż makijażem. Bardzo lubię koreańską filozofię dbania o skórę, więc pewnie o tym też zrobię filmik, a ja zobaczę się z Wami niedługo.